Dzisiaj sobota. Codziennie rano, póki jeszcze ciemno, przychodzimy do gołębnika, zorientować się, jaka jest zdrowotność gołębi, które zajmują celki. To trzeba wszystko dobrze zapamiętać. Taksujemy to szybko wzrokiem i ewentualne niedomagające gołębie należy odizolować, by podjąć właściwą opiekę nad nimi. Jak widzę tutaj pobieżnie te kuleczki są dobrej konsystencji wszędzie, czyli gołębie są zdrowe, nie ma żadnej potrzeby tutaj ingerować. Wczoraj był lot treningowy piętnaście kilometrów, kapitalnie przyleciały. Dzisiaj kujemy żelazo póki gorące i wypuścimy je z odległości trzydziestu kilometrów. A więc zaraz, póki ciemno jeszcze, łatwiej będzie mi je chwycić do klatek transportowych przy zgaszonym świetle. Następnie gołębnik wysprzątam i udam się do Zgorzelca trzydzieści kilometrów, by wypuścić je na lot treningowy. Tak więc grupa Ryszarda Gołębi po nocnym spoczynku przygotowywana do lotu treningowego. Wcześniej zaświeciłem światło rozpłodowych, by ta, po prostu są małe, młode i ten czasokres karmienia powinien być mniej więcej jednakowy, czyli nie będę czekał do rozwidnienia zawsze, tylko gdzieś w granicach godziny piątej rano już zapalam światło, by te stężenie glukozy we krwi było w miarę jednakowe. A więc rozpłodowe już karmią młódki, tutaj budzą się ze snu lotowe, zaraz będzie sprzątanie, przyporządkowanie do zegara, ponieważ lecą na system Tauris i lot treningowy trzydzieści kilometrów. Pogoda się zapowiada kapitalna. A więc za chwilę podejmiemy pracę, a praca w hodowli jest dzień jak co dzień, czyli ciężka. Przypominam, nie podajemy żadnych chemikali, żadnych pakietów. Po prostu tak jak otworzyłem drzwi, teraz na oścież. Tutaj wiatr zachodni przewiewa ten gołębnik. Ja nie wdycham żadnego kurzu, to zostanie wywiane na wschodnią stronę. Dopiero mogę wejść, wykonywać jakieś czynności. Oczywiście maska przeciwpyłowa, rękawiczki, odzież ochronna jest jak najbardziej wskazane. To jest nowoczesna hodowla, która wymaga prezentacji dla młodych hodowców właściwych zachowań. A więc do spotkania na starcie dzisiaj z lot trzydzieści kilometrów. A przy okazji tylko podpowiem, że normalnie w czasie lotu, w dniu wkładania na lot nie trenujemy wokoło gołębnika gołębi, ani nie wywozimy na loty treningowe. To robimy w środku tygodnia.
Do spotkania na starcie. A więc wszystko przygotowane do przylotu, wlot otwarty, antena jest na stałe podłączona. Gołębnik został wysprzątany pod nieobecność gołębi. Następny wlot również otwarty jest, antena pod wlotem. A więc czekamy na przylot. Ten boks, gdzie samice wdowy przebywają normalnie, jest zamknięty, czyli pozostaje do dyspozycji tylko boks z celkami lądowymi. Miski jeszcze zabrałem z gołębnika, w tej chwili nie są potrzebne, to są loty treningowe. Karma wojskowa, S K z Eupolu, cały rok tak sama, zbilansowana. Tutaj nie rozpieszczamy gołębi, te gołębie muszą w każdych warunkach być do dyspozycji. Czysta woda, grid i tutaj za dwa tygodnie zasiedlę młodymi gołębiami, żeńcami trzydzieści pięć sztuk, które już tutaj będą przygotowywane do lotu z Rotterdamu siedemset trzydzieści pięć kilometrów we wrześniu. A więc gołębnik jest przygotowany do przylotu. Ja dopiero gdzieś w obiad pojadę, dopiero czasem będę dysponował. Niebo jest bezchmurne, lekki wiaterek wieje, także idealne warunki pogodowe na odbycie treningu z trzydziestu kilometrów. Zapraszam do śledzenia mojej stronki internetowej Ryszard Tosnowiec, Bogatynia. I drukujemy listę startową. Lot trzydzieści kilometrów w miejscowości Zgorzelec. pięćset osiemdziesiąt osiem, żniwiarz w połączeniu z wyżymaczką. Złota para, ona trzyletni, on dwuletni, wycofani z lotów, ponieważ są to klasowe gołębie. Tutaj nie ma potrzeby, by dalej eksploatować je, a potomstwo ostro do kosza, między innymi lot z Rotterdamu siedemset trzydzieści pięć kilometrów.
potwierdzi ich klasę. A więc tu miseczki gliniane wstawione, czyli te młódeczki, które będą podpatrywać, zaraz zaczną same pobierać karmę i odciążą rodziców od jedzenia. Tym bardziej, że ten władczy samczyk zajął sobie obok cele również i te młódki będą musiały tam już w tym swoim rewirze powoli samodzielnie egzystować, a ta nauka z pewnością mi się przyda na przyszłość, jako że będą już dużo wdrożone w życie samodzielne. Pozostawiamy już tą parkę ulubieńców Eli. Przypomnę, że kibicowała Ela w locie z Ostendy samiczkę, wyżymaczkę, która w bardzo trudnym locie, w upalnym locie zdobyła pierwszą nagrodę na Słoneczny Gołębnik. Trzy razy na Słoneczny Gołębnik, konkurując z całą plejadą wyżymaczy i żniwiarzy. Do następnego. Pani Ela była zainteresowana, jaka sytuacja u złotej pary, czyli u samiczki dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, która w ubiegłym roku trzy razy pierwszą nagrodę na Słoneczny Gołębnik zdobyła, oraz u jej partnera pięćset osiemdziesiąt osiem, który pięciokrotnie zwyciężał na Słoneczny Gołębnik. Prośbę spełniam. Oto sytuacja, jaka jest w gnieździe, a więc czternastodniowe młode, samisia dokarmia i już wstawiłem drugą miseczkę, by wabiły się na kolejny lęg. Jak widać, sytuacja jest unormowana. Wstawiłem dodatkowo gliniane miseczki, w których już mogą pobierać junior jeden karmę, by młode później, naśladując rodziców, również pobierały. Tak z ciekawostki powiem, że oznakowanie na celkach robię, gdy młode się wylęgną, daję czerwone, czerwoną kropkę, obrączkuję czarną i gdy wstawiam już drugie miski lęgowe, czyli jest pędzenie na drugi lęg, daję zielone światło, czyli by. I są dwa młódeczki, tym razem będą to nakrapiane i tak dalej. Te młódki nie są na sprzedaż, ponieważ ze złotej pary nie sprzedaję go. W dzisiejszym locie treningowym z piętnastu kilometrów jako pierwszy lądował piętnaście pięćdziesiąt pięć, czyli trzy piątki, zwany dalej Gelogerem, jako że ma żółte oko, wyżymacz z dobieżką Jansena, kilkuminutowe wyprzedzenie, a to dzięki temu, że bezpośrednio wylądował na deskę wlotową i skoczył do gołębnika, inne jeszcze troszkę kołowały. Także zapamiętujemy trzy piątki, tutaj się ładnie pokazał na treningu. Zobaczymy na kolejnych etapach jego kariery.
Co? Weselisko nie chcesz już? Nie chcesz weselisko oglądać? Już.